Jak miałeś ciężki dzień, skręć sobie coś zielonego na wieczór, żeby poczuć się lepiej. Znane i lubiane gołąbeczki w sosie pomidorowym. Czy może być coś lepszego? Kawałek masła roztapiamy na patelni. Dodajemy cebulkę i gdy się zeszkli, dodajemy pieczarki. Następnie ścieramy czosnek i solimy. Czekamy, aż większość wody odparuje i wtedy dodajemy mięso mielone wołowo-wieprzowe. Jak mięso się zetnie, lecimy dalej. Do miski przerzucamy nasze mięsko i pół na pół ryż oraz kaszę jęczmienną. Do tego jeden pęczek posiekanej pietruszki, dużo świeżo zmielonego pieprzu, sól, jedno jajko i wszystko dokładnie mymlamy. W parzonych liściach kapusty rozklepujemy głąba, co bardzo ułatwi nam zwijanie. Najpierw trochę z tyłu, następnie boki i zawijamy do samego końca. W stu osiemdziesięciu stopniach podpiekamy nasze gołąbki. Jak długo? Tak długo, aż po prostu się zarumienią. Bardzo mocno zwiększy to ilość smaku. Na dno garnka kładziemy kapuchę i na to gołąbki. Ten zapobiegnie przypaleniom i rozwaleniu się gołąbków. Wszystko zalewamy bulionem i pod przykryciem na bardzo małym ogniu dusimy, aż kapucha